Hej, cześć i czołem, z tej strony Timi, a ty oglądasz Paladins z Timim. Dziękuję wam za wszystkie pytania, jakie piszecie, naprawdę jest na co odpowiadać, ta seria się chyba nie skończy. Dlatego pokażę wam, jak dobieram pytania, żeby było to w miarę sprawiedliwe. Podzieliłem sobie wasze pytania na pięć sosów, którymi przyprawiam ten zacny odcinek. Odpalam taki folder, daję full screen i macham myszką na wszystkie kąty i to, gdzie wyląduje kursor, to wybieram i odpowiadam. Okej, zaczynamy. Nerixi ma dla mnie parę pytań i pierwsze z nich to, co sądzisz o nowym Battle Pass? Mam nadzieję, że nikt tego nie odbierze źle. Doceniam pracę, jaka jest wkładana w nowe elementy ozdobne, ale w sumie Battle Passy to cztery skiny plus rekolory, plus waluta, plus wór pierdół, których i tak nigdy nie użyję. Niestety taka jest prawda. Ten, co teraz nadchodzi, jakoś nieszczególnie mi się podoba. Mam już swoje ulubione skiny do każdej postaci, a u nowych często podobają mi się te standardowe lub ich delikatne rekolory. Chciałbym, by tego było więcej w Battle Passach. Also, jak nauczyć się grać Eevee, bo dalej nie umiem, a level na niej mam trzydziesty pierwszy X D. Jeny, jak sobie pomyślę, że poradnik do Eevee to był mój pierwszy film na tym kanale, to od razu mam w głowie Timi, zrób go na nowo. Bo Eevee to bardzo fajna, skillowa postać i należy dać jej odrobinę więcej uwagi. Na całe szczęście już zacząłem działać, także niedługo powinien się pojawić poradnik, coś w rodzaju dla zaawansowanych, gdzie umieszczam porady od Grandmastera do tej wiedźmy. Na pewno coś z niego wyciągniesz. Teraz mogę tylko powiedzieć, że do Eevee trzeba naprawdę dużo ćwiczeń, by nią dobrze grać. I błagam, skończ z tym przepysznym montażem, bo głodna się robię. Średnik w średnik.
Oh my, that was quick.
Nie wywołuj wilka z lasu. Hmm. Narixi, bardzo ci dziękuję za pytanka. A z mega ciekawym pytankiem wyskakuje Daniel R K C. Ludzie udostępniają gówno muzykę, a ty ze swoją dobrą robotą się chowasz. Dlaczego? Być może dlatego, że w czasach, gdy ja robiłem tę muzykę, to ona była uznawana za gówno i nic nieznaczący szajs. Dlatego w pewnym momencie odstawiłem muzykę, a wziąłem się za grafikę, a potem montaż filmów. No i jakoś tak tutaj wylądowałem. Z dwojga złego lepiej w tę stronę. Cytując klasyka. A skoro już mowa o muzyce, to dzięki wam zacząłem sobie przypominać, jak się robi takie dosłowne mózgotrzepy. Puszczę wam moment, wy powiedzcie, czy dobre.
Dziękuję za pytanko, Daniel, a teraz Roxid Zero. Skąd znasz Paladins? Aż dwa znaki zapytania! To było któregoś dnia, było piękne poranne popołudnie i kiedyś z kumplem czytaliśmy sobie o różnych profesjach rycerskich i tak oto poznałem nic innego jak słówko Paladins. Ale zaraz, jak to Paladins się zapytasz, mój drogi? A no tych rycerzy było aż dwóch. Bardzo dziękuję za pytanko, Roxy Zero, czasem muszę odpowiedzieć troszeczkę niekonwencjonalnie. A teraz pytanie od Fawku. Jestem tu nowy, więc w sumie nie mam pomysłu na pytanie, ale hmm... Lubisz Snorlaxa? Wiem, że z dupy pytanie, ale nie wiem, co mam napisać iks de. W takim razie witaj wśród czempionów i rozgość się na moim kanale. W sumie ten Pokémon to definicja niejednego życia. Bo tak, śpią przez większość swojego życia, budzą się jedynie po to, by zaspokoić głód i rozciągnąć zastane mięśnie. Nie cierpią być budzone, bo wpadają wtedy we wściekłość i niszczą wszystko, co znajdzie się w ich pobliżu, ale kochają dzieci i często pozwalają się im bawić przy nich i... na, i, i, i skakać im po brzuchach. Halo, policja! Dziękuję bardzo, Fawku, za pytanie, a teraz Monsteriuszek! Które itemy w Paladins są według ciebie najlepsze i najgorsze, patrząc na całokształt, a nie na dany matchup? Odbiegając od pytanka, chciałbym dopowiedzieć, że robisz świetną robotę, jesteś jedynym polskim twórcą, którego oglądam i nie chodzi mi o samo Paladins. Mega propsuję. Masakra, mega dziękuję za twoje zdanie o mnie. Ja po prostu tworzę filmy dla waszej przyjemności. I to nieważne, czy są to pytanka, czy wykupianie się w maluchu nagramy z Timim, czy na przykład e, materiał o dziewczynkach. Yy, ten. Chodziło mi o ciekawostki. Nie wiem, gdzie czasem moja mózgownica podróżuje. A wracając do głównego pytania, no to najgorszym itemem jest weteran, a najlepszym to albo Kronos, albo kauteryzacja. Jednak trudno nie patrzeć na dany mecz, gdyż zwykle to on decyduje, czy dane itemy są w tej chwili potrzebne. Bardzo dziękuję za miłe zdanie, Monsteriuszku, i mam nadzieję, że odpowiedź na twoje pytanie się tobie podobała. A teraz pan Pierożek. Mam pytanko. Czy ty sam montujesz swoje filmy, czy ktoś ci je montuje? P S fajny montaż. Jeny, dzisiaj chyba jest dzień słodzenia Timiemu. Naprawdę, uwierzcie, losuję te pytania. A wracając, co prawda większość filmów montuję sam, jednak bez pomocy mojej ekipy dobrych ziomków filmy tutaj powstawałyby o wiele rzadziej. Na tym kanale możecie również obejrzeć filmy montowane przez Vesper, co często ratuje mi dupę i powinienem częściej o tym wspominać serio. Bo przynajmniej jeden film miesięcznie od niej wpada na ten kanał. Bardzo ci dziękuję za zwracanie uwagi na moje błędy w materiałach, bo czasem sam potrafię się zakręcić tym, co mówię, bo na pytankach moje odpowiedzi są spontaniczne i dzięki temu jest mniej błędów. Albo głupich niedopowiedzeń. A wracając do mnie, to nie montuję jedynie na tym kanale. Mam pod sobą swoje dwa kanały, Paladin z Timim i Gramy z Timim, plus kanały moich klientów.
I kto wie, może akurat oglądasz kanał, w którym montaż to moja zasługa. I przy okazji mam do was wszystkich bardzo wielką prośbę. Jeśli widzicie, że jakiś youtuber szuka montażysty, to dajcie mu namiary na mnie. Czy to mail, czy Discord, wszystko jedno, byleby miał możliwość do mnie napisać. Albo jeśli teraz jakiś youtuber szuka montażysty, możecie go napisać w komentarzu, a ja go już sobie odszukam. Tak samo jeśli ty szukasz kogoś, kto zmontowałby filmy nawet lepiej niż na tym poziomie, który jest na tym kanale, zapraszam do kontaktu bezpośrednio ze mną. Na pewno się dogadamy. Bardzo dziękuję za pytanie, panie Pierożku, a teraz ryjówka U W. Na początku to ja ci chcę podziękować za Discorda. Ależ proszę, ekipa według mnie robi dobrą robotę, a jeśli coś należałoby na tym Discordzie zmienić lub macie jakieś pomysły, jak go jeszcze ulepszyć, śmiało piszcie. Posiadasz moc U W? U W. Lubisz U W? U W. Jak oceniasz U W? U W? U W. Mam nadzieję, że dużo się dowiedziałaś. Dziękuję za U W pytanka, ryjówko U W, a teraz Kraksa ten od wypadków. Czemu jesteś bezkolorowy? To w sumie długa, ale też i krótka historia, gdyż wpadłem do kotła, gdy byłem mały z wybielaczem i tak jakoś mi zostało. No ale dzięki temu nie zastanawiam się, jaki kolor koszulki wybrać na kolejny dzień, albo czy zaproponują mi bycie twarzą kolejnego wybielacza na rynku. Nieważne jak wyglądasz, zawsze pamiętaj, że warto znać plusy swojego wyglądu. I tą oto mądrą myślą kończę. Chociaż nie, jest jeszcze runda Discordowa, bo w końcu nazbierało się całkiem sporo pytanek. I jedziemy! Te drugie, zdecydowanie te drugie, one są naprawdę niesamowicie groźne. Yy, teraz, na sto procent teraz. Yy, bardzo długa historia, może kiedyś wam opowiem. W sumie nie mam teraz aktualnie czegoś takiego. Yy, za cierpliwość, najczęściej za cierpliwość. Vegeta. Vegeta the best. Raczej nie, ale zawsze możesz spróbować być na przykład moderatorem na Discordzie i wtedy będziesz. Naprawdę, nie mam czegoś takiego. Trudno mi to odpowiedzieć na takie pytanie. Yy, nie wyjmuję już kryształów na bilet rozgrywek. Yy, chyba będzie, nie, nie wiem. Yy, tajemnica. Ciii. Wyrewolwerowany rewolwerowiec, proszę bardzo. Ale to proste, elfy, krasnoludy, ludzie i coś jeszcze. Nie wiem, być może dlatego, że taki jesteś. Proszę bardzo, Vesper, Addi, John, Kondzio i cała moderacja. W najbliższym to nie wiem, ale czy w ogóle to tak. Będą w swoim czasie. Ciemność. Nie mam.
Matma, definitywnie matma najgorsza. Lian jest całkiem fajna laska. Tak. Yy, technik informatyk. Oczywiście, że wpłynie, na kostce się można poślizgnąć. A czemu by nie dwie mieć przy sobie? Yy, oczywiście. Optymista, definitywnie optymista. Trudny wybór, ale wybiorę Pipa. W sumie Andro jest ciekawszy od Zina. To, co robię aktualnie teraz. Montaże, grafika i tym podobne. Mm, kebab? Pizza? Hamburgerka bym chciał. Schabowy. Nie. Definitywnie nie i na to się nie zanosi. E, chyba kiedyś będę musiał nawet taki film zrobić, więc zobaczycie. Moji. Emoji. W sumie okienkowy. Tak. Prawdopodobnie. Lubię, znam, pozdrówcie Ponguja, z którym też trochę tam gadałem na te tematy. Niech będzie Dragon Ball, ale naprawdę nie mam jedynego ulubionego uniwersum. D C, bardziej mroczne. Spoderman. Takie fajne. Nie, nie, nie grałem w to jeszcze nigdy. Teraz aktualnie są, a tak będą raz w tygodniu. Yy, pyszne ciastka, słodkie ciastka. Tak, bardzo lubię ciastka. Yy, staram się, choć ostatnio mi nie wychodzi. Oczywiście, jak każda animacja, ale anime też lubię. Piętnastka. Czarną albo Greya możesz mi zrobić, jeśli możesz. X D, ewentualnie taki uśmieszek, te dwie kropki D. Jeden miły komentarz. Definitywnie komentarze bardziej cenię od subów. Minecraft, Minecraft definitywnie. Każde żelki lubię. Definitywnie każde żelki. Biedra. Chociaż Lidl też dobry. Znaczy, chodzi o rzeczy. W naleśniku. <laughs> W sumie to życie, życiowe pasje i to, co robię.
Cały czas jest, chociażby w poradnikach do postaci. Pewnie w meczykach, które będą następne. Niestety filmy z tej serii będą bardzo trudne w realizacji i dlatego ich nie ma, chociaż pomysł był dawno. Ostry, ostry keps, super. Yy, chodziłem, mam często duże przerwy od tego. Nie mam, ja stronię od takich rzeczy. Cassie, Cassie jest fajna laska. Kreskówki jak najbardziej lubię. Johnny Bravo polecam. Moja reakcja na usunięcie Ash to po prostu chyba by było ok, bo to tylko postać z gry. Yy, założyłbym nowe, to też zależy jakie konto. Oczywiście, jak najbardziej możecie przerobić wszystkie moje miny na emotki. No i kolejna runda pytanek Discordowych za nami. Jeśli chcesz, żeby twoje pytanie pojawiło się w tej rundzie, to napisz je w sekcji pytania do Timiego na Discordzie Championi, a jakże Timiego. Nazbiera się sporo pytanek, robię rundę Discordową. Na tym to polega. Dziękuję wam wszystkim, że oglądacie kanał i zadajecie kolejne pytanka. Bardzo dziękuję wszystkim wspierającym, gdyż to właśnie dzięki wam mogę nagrywać przynajmniej dwa materiały tygodniowo, z czego jedne to są pytanka. Tak to niestety, ale byłoby troszeczkę gorzej z ich wydawaniem. No cóż, z tej strony Timi i nara! Zie!